Go. Witajcie! Ja jestem No.
Witajcie.
Siema.
I idziemy rozwalić Baala. <laughs>
Już.
No.
To tu, o, nie? O nie.
Do Kasma... Co? Czego? Do twierdzy kamienia.
No, nie mogę wejść. The fuck?
Już bala.
Ej, nie mogę wejść. O,
Ja nie
Ja mogę.
weszłem.
chcę bala.
<laughs> Gdzie?
Doszedłem.
Idziemy dwóch.
To co idźcie.
<laughs> Czekaj na mnie. Dobra.
Ja się boję bala.
Idź skończ tego questa z tą Andzią czy jakoś tak coś.
Zaraz.
Andzia. My
Będzie.
Okej.
pójdziemy zabić Baala. <laughs> Roxor, idziemy.
Dobra.
Idziemy, idziemy.
Równy podział questów. <laughs>
Dobra, niech wam będzie.
To, dobra, my robimy ten, a ty robisz to jeszcze dwa, bo ten jest warty za 10.
Ważne, że będzie nakręcone.
<laughs>
Tak, tak.
No przecież to jest główny boss.
No, Bal, taki sam ten, groźny jak Diablo, nie?
No ale on jest główny.
Że... <laughs>
On jest panem zniszczenia! To jest nazwa z gry normalnie, więc to trzeba na pewno. Nie można sobie tak odpuścić. Nie można tego policzyć za więcej punktów. <laughs>
Lodowa piwnica.
Tak sobie się je rozpierdol.
A co mam robić? Zostałem do tego stworzony.
Gdzie ja kurwa jestem? <laughs>
Te potwory są wolne. A ja sobie biegnę cały czas i... Roxor, ty posprzątasz te potwory potem. Bo ja szukam tego Baala w końcu. <laughs> Szukam tego, co mam pokonać, <laughs> tylko i tyle.
To jest strasznie...
A idź! A idźcie.
Jestem...
Takim potworem nie walcz.
Ej, ty. A ciulaj się, nie będę jednego potworka zabijał.
Asasyn jestem tym.
Biegnę gdzieś tam, gdzie ty biegniesz. Już gdzieś spierdolił.
<laughs>
Idziemy do bala, co system rozpierdala. Taka będzie nasza wygrana. Idziemy balować do rana.
Jesus!
Ty.
Bo ja padnę tu.
Bestia mrozu.
Zablokowali mnie i nie mogę wyjść.
Nie.
Dajcie mi przebiegnąć! <laughs> Dobra, mój jasz.
I chuja, paszport wejdzie, przebiegniesz.
Paszport Polsatu.
<laughs>
A, udało mi się.
A ja mam paszport Polsatu.
Jak Jaxowi nawet paszport Polsatu nie chcieli wystawić.
Ja pierdolę.
<laughs>
Co to jest? Kurwa!
Też masz lagi? <laughs> Też masz lagi?
Co? Nie!
O!
Kurwa, szybko, portal, portal, portal,
Drugi poziom.
portal. Portal.
Po ci portal?
Ja chcę portal. Kurwa, bo mnie zabijają! Tu jesteś chuj!
No to masz, otwieram ci.
Przez, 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 przez,
<laughs>
Ej, fajnie, ty żeś ten, Jax zniknął, a ja teraz nie wiem, w którą stronę mam iść.
To!
Czekaj. No to wejdź moim portalem, wejdź sobie do miasta i do mojego portalu. Może portalu nie kupiłeś, ale fail by był.
No bo nie wziąłem.
Jak zwykle fail, Adamon.
No ja nie biorę portali. Nigdy.
Dobra. Więc już po cięciu dołączył nas Scorpion i szybko zajmiemy się balem. W którą stronę do bala?
On gdzieś tu był chyba.
Ale to stoi i się śmieje. <laughs>
Nie wiem.
Taki... Tutaj mamy punkt nawigacyjny jakby co, jakbyście nie wiedzieli.
Aha, to już go aktywowałem.
Ale Scorpion nie aktywował. Ale po co Scorpionowi?
Ty masz mieć.
Nam...
Wszystko.
nie. Będę musiał uzupełniać, żeby na 100% grę przejść. Jesus.
Jest plan, nie?
Nie bańce, ale mają obrażenia zajebiste. Jesus. A gdzie mi spokój?
No i o, gdzie on jest?
Nie wiem.
Na chuj się śmieje.
Nudzi mu się.
Kamikadze, kolesie.
Muszę bić na chwilę do miasta? Żeby zerpotki kupić.
Wiedziałam, że starożytni uznają cię za osobę godną poznania.
Jej, kolejny level. Runa Amen.
Co to jest? O, poziom trzeci.
O, o, o.
Widzicie tam?
Where?
Chodźcie. Portal.
A tam widzę portal. O, jak tam?
Jak ja tam mam przejść?
Też nie wiem właśnie. Skorpion. Wallhacka masz?
Jeszcze...
No to idź do miasta. Ty przez mój portal.
Nie mam portalu.
Może jakąś tam...
O Jezu.
Moim przejść sobie.
Co?
Do trzeciego.
To tu będzie w końcu ten potwór do zabicia, a nie? Czekam tylko.
O, zagnoje.
Strzelają.
Jest za dużo.
Ja sobie biegam, <laughs> uciekam od nich.
Oj, ślepa uliczka.
Ja dobiegłem już.
Cicho.
Ślepa uliczka, koniec gry. Hugo Copter. <laughs> No i... Znowu.
Tu nic nie ma.
O, następna seria Zagrajmy w to będzie Hugo Copter.
Zagrajmy w Hugo.
Jest tam kop? <laughs>
Co?
Jest tam kop?
Nie. Split screen. <laughs> Jak?
Od czego... Jakie ja uniki robię?
Od czego jest zlecony Megas, nie?
A jak? Coś go w końcu ściągałem.
Photoshop. To kiedy ten poradnik będzie? Jax.
A wiesz, kiedy to wyjdzie? Nagrałem dziś 5 odcinków. To ten poradnik już będzie do tego kawałku, kiedy ty to na... Kiedy ja to co wrzucę. Co znowu?
Jax. Ale teraz nie ma poradnika, więc się pytam.
Więc to nie będzie aktualne, będą spamować pod odcinkiem.
Cześć. Mów.
<laughs>
Ej, przecież jest już poradnik Scorpion. Nie, nie ma. Są zacofane czasy. I tutaj nie ma jeszcze poradnika.
Tym oto wideo.
<laughs>
Więc może będziemy w opisach, kiedy nagrywaliśmy te odcinki. <laughs>
No.
Jednego tego samego dnia 50 odcinków nagranych.
<laughs>
<laughs> Seria 30 odcinka, a 50 odcinków nagranych tego jednego dnia. Dobra, idę jakimś dziwnym...
To dzisiaj przejdziemy dwa akty.
Mam do tronu zniszczenia. Wow. Ale to jest epic miejscowa.
O, byłem koło ciebie. Oh yeah. No, mi się podoba podłoga. Będę sobie taką zrobił w Minecrafcie. <laughs>
Co? Co ci się podoba? Co?
Podłoga.
Co?
<laughs> Ciekawe, jakby to zrobił. Nie zabijaj wszystkiego tu, Roxor, bo nie będzie co robić. Co jest? Zabij sługi Bala. A sam zabiję sługi Bala, ja wolę zabić tego samego. Roxor, od czegoś tu jesteś.
Samego bala.
No to idź sobie ten. Zabijaj.
<laughs> Ja idę Bala szukać. <laughs> Nie no, musimy zabijać.
P,
Bo quest się nie aktywuje następny.
P, P.
Ale powinien być jakiś ten arcybosik albo coś w tym stylu. Czempiony jakieś. Tak. Zabić jakieś cienkie sługi.
No.
To nic.
Będzie! I to w piździe czempionów.
No jakby nie było, no nie?
Sługa potężniejszy od tego, od samego Bala. <laughs>
Jak zwykle. Skąd ja to znam? Przy Mephiście było coś podobnego.
No. <laughs> No.
O, tam jest jakieś przejście. Tam gdzie ja nie wiem.
Ale tu czerwono jest.
No.
Jak w burdelu.
Redstone'owe lampy.
<laughs>
Poustawiam sobie.
To w chuj będziesz musiał ich ustawić.
No.
No ale będę miał taką podłogę. <laughs>
Ale były dwie.
Jedna dała, druga nie.
Zrobić takie pomieszczenie.
<laughs>
No.
Zrobić takie pomieszczenie. Tekstur pack potrzebny by był, nie?
A jak?
Kurwa, tu jest Bal! Tu jest Bal!
Gdzie? Gdzie?
O tu!
On mnie bije.
Jest Sigilska Furia.
On mnie Znowu, kurwa.
Dajcie mi bala.
Tam jest. Chcesz? I tam jest na tronie koleś.
A ty.
Nie, to nie jest Bal. To jakiś gość.
Kurwy syn.
Kurwa, ja zginę tu zara.
No. Nie jest Bal?
To nie jest Bal, to jest sługa.
In, skurwielu.
A ja sobie muszę po potki, bo mi się skończy.
To jest dopiero jego komnata. Ej, co ja mam z tym zrobić? On nie atakuje, ani nic.
On jest gównem.
Ale tam mi dużo potworów otoczyło i nie mogłem się ruszać. Dobrze sobie portal otworzyłem.
Ktoś portal postawił i teraz chuja nie widać, o co tu chodzi w ogóle.
No ja chcę tam wejść. Ha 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 ha. Pośmialiśmy się, teraz wpuść nas do portalu.
What the fuck?
Jo!
<laughs> What the fuck?
<laughs>
Mi się zdaje, że musimy tak zabijać, dopóki on nas nie przepuści.
No. Ha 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 ha. Dalej się śmiejemy?
<laughs>
Nie, znudziło mi się to.
Ale śmiechowo.
On taki śmieszny koleś jest. <laughs>
Ha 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 ha.
Morda jak Joker w Batmanie.
A jak?
JJ Joker. JJ Joker.
No, proszę cię, Balu, o następną falę. Dziękuję!
O. <laughs>
Zabijaliśmy wszystkie potwory w tym?
Proszę bardzo.
A!
<laughs>
Nie spowiedzieliśmy.
Ale tu śmieci jest.
Dokładnie ostatnia ikonka questa jest taka sama jak ikonka samego tego.
What the fuck?
O, dostałem level upa, nawet nie uderzyłem żadnego potwora przed chwilą.
Uciekaj!
Scorpion, ty giniesz?
Gdzie tam?
No.
On nie ginie, on umiera. Dawać falę!
No, no. No, ty.
Dawaj falę.
Edward. Edward.
O! Spieprzył!
O, można wejść.
O, przypuścił.
Dzień dobry. Zabij Baala.
Witam.
Siemanko.
Weź go tu jeszcze szukaj, przecież siedział na tronie.
I w epilogu był ładniejszy. <laughs>
Jest tu!
Zbrzyd trochę.
What the fuck?
Tu czyli gdzie?
Chodź tu, Balu. Cześć, Bal.
Help me! Ja pierdolę.
Dawaj go! Dawaj go! Nie, nie poddajemy się!
Ja idę do was!
Dawaj go!
Nie wiedziałem, gdzie mam iść.
O, ale mnie odrzucił.
Wow, jakie fale puścił.
No.
Wow, fucking!
Poddajemy się.
Dawaj go, dawaj
Dzień dobry, dzień dobry.
Poddajemy się.
dawaj go, przeżyję, przeżyję. Nie przeżyję.
Przeżyję, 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 przeżyję.
Dzień dobry.
Dawaj, dawaj go.
Ojoj!
Gdzie on się podział?
Tu jest.
Tu.
Gdzie spierdalasz?
Chodź tu.
Do mnie, piesku.
Gnój. Zagnój. Demon. Gin. Gin.
Patrz, czym on tu napierdala.
Jest.
Jej! Tak!
Jej.
Pan.
I zapierdoliliście mi itemka mojego.
Ja wziąłem sobie tylko jednego, mogę ci oddać. Niepotrzebny już.
Tak jest. Nie będziesz. Dobra, i tylko żeby zakończyć misję, całą grę
Wow!
O, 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 o.
100%, zostają nam tylko dwa zadania. I to będzie koniec.
Ogólnie.
A chuj, to sobie dam. Ja.
Ej się częście! Ty a się pojawił!
Stąd trzeba, chyba stąd trzeba spierdalać.
Po co Tyrael tu jest?
A, gadamy z Tyraelem.
Po co?
Ej, to się zawala, ja stąd idę.
Jestem pod wrażeniem, śmiertelniku. Zwyciężając ostatniego z Mrocznej Trójcy, udało ci się pokonać największe
Nie, nie boimy się.
To się wali wszystko.
zagrożenie, jakie kiedykolwiek pojawiło się na tym świecie.
Niech się wali.
Jednak nie zdążyliśmy ocalić
To lecę do góry.
Gdzie tu jest wyjście?
kamienia świata. Całkowicie spaczył go niszczycielski dotyk Baala. Jeśli upłynie wystarczająco dużo czasu, energia kamienia się wyczerpie, a bariery między światami legną w gruzach.
Jo.
Moce piekła zaleją to sanktuarium i unicestwią wasz lud i wszystko, co z trudem stworzyliście. Dlatego muszę zniszczyć spaczony kamień, zanim zakorzenią się tu moce piekła. Na zawsze zmieni to wasz świat, a konsekwencji tego czynu nawet ja nie mogę przewidzieć. Jest to jednak jedyny sposób, by zapewnić przetrwanie ludzkości. A teraz ruszaj, śmiertelniku. Otworzyłem portal, który zaprowadzi cię w bezpieczne miejsce. Oby wieczna światłość zawsze otaczała ciebie oraz twych potomków.
No rozdupcza. <laughs>
Przetrwanie ludzkości jest twoją zasługą. Przede wszystkim jednak należy ci się odpoczynek po niekończącej się bitwie.
Jeszcze nie ma odpoczynku, jeszcze chcę pobić potworki jakieś. <laughs> Koniec zniszczenia.
Cutscenka.
Jo pierdolę.
Se
Ej, Gratulacje, Jack, możesz teraz szczycić się z...
Szczycić się mianem Slayer Skorpionek.
Mhm.
<laughs> Jack, okej. O, wywaliło mnie z serwera.
No mnie też i nie mogę się połączyć.
I pojawiło się twoje i będę musiał to wyciąć.
<laughs>
A to ty stworzyłeś serwer. Dlatego, że wywaliło nas, że ty stworzyłeś serwer i ty wywaliło też. Stwórz serwer.
No.
User was moved out of your channel.
A teraz...